Czytanie z Księgi Rodzaju. Sara doczekała się 127 lat życia. Zmarła ona w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, w kraju Kanaan. Abraham rozpoczął więc obrzędową żałobę nad Sarą, aby ją opłakać. A potem, powstawszy, odszedł od swej zmarłej i zwrócił się do Chetytów z taką prośbą. Choć mieszkam wśród was jako przybysz, sprzedajcie mi tu u was grób na własność, abym mógł pochować moją zmarłą. Tak przeto Abraham pochował swoją żonę Sarę w pieczarze na polu zwanym Makpela w pobliżu Mamre, czyli w Hebronu w kraju Kanaan. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Bóg mu we wszystkim błogosławił. I rzekł Abraham do swego sługi, który piastował w jego rodzinie godność zarządcy całej posiadłości. Połóż mi twą rękę pod biodro, bo chcę, żebyś mi przysiągł na Pana, Boga nieba i ziemi, że nie weźmiesz dla mego syna Izaaka żony spośród kobiet Kanaanu, w którym mieszkam, ale że pójdziesz do kraju mego rodzinnego i wybierzesz żonę dla mego syna Izaaka. Odpowiedział mu sługa: a gdyby taka kobieta nie zechciała przyjść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Rzekł do niego Abraham: nie czyń tego nigdy, abyś nie miał tam wracać z moim synem. Pan, Bóg niebios, który mnie wywiódł z domu mego ojca i z mego kraju rodzinnego, który mi uroczyście obiecał, potomstwu twemu dam ten kraj. On pośle swego anioła przed tobą. Znajdziesz tam żonę dla mego syna. A gdyby owa kobieta nie chciała przyjść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z przysięgi. Byłeś tylko z synem moim tam i nie wracał. Sługa ów zabrał z sobą 10 wielbłądów oraz kosztowności swego pana i wyruszył do Aram Naharaim. Tam sługa Abrahama wziął jego bratanicę Rebekę za żonę dla jego syna. Abraham wyprawił więc Rebekę i jej piastunkę ze sługą Abrahama i jego ludźmi. Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał od studni Lachaj-Roi. Wyszedł bowiem pogrążony w smutku na pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy. Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka szybko, zsiadła z wielbłąda i spytała sługi: kto to jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział: to mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę i zakryła twarz. Kiedy sługa odpowiedział Izaakowi o wszystkim, czego dokonał, Izaak wprowadził Rebekę do namiotu Sary, swej matki. Wziąwszy Rebekę za żonę, Izaak miłował ją, bo była mu pociechą po matce. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Nasz Pan jest dobry, chwalcie Go na wieki.
Nasz Pan jest dobry, chwalcie Go na wieki.
Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo na wieki trwa Jego łaska. Któż wysławi potężne dzieła Pana i rozgłosi całą Jego chwałę. Jest dobry, chwalcie Go na wieki. Szczęśliwi, którzy strzegą przykazań i sprawiedliwie postępują w każdym czasie. Pamiętaj o nas, Panie, gdyż upodobałeś sobie w swym ludzie. Przyjdź nam z pomocą, abyśmy ujrzeli szczęście Twych wybranych, cieszyli się radością Twego ludu, chlubili się razem z Twym dziedzictwem.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Obchodząc Kafarnaum, Jezus ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Bardzo często, kiedy słyszymy słowa dotyczące powołania, które mamy napisane na kartach Pisma Świętego, czasem z zazdrością patrzymy na apostołów i mówimy, że im było łatwiej. Przyszedł Jezus, powiedział, a oni poszli. Moi drodzy, chcę wam powiedzieć, że na pewno im nie było łatwiej. Ja bym powiedział nawet paradoksalnie, że im było trudniej, bo musieli uwierzyć komuś, kogo znali, kogo podziwiali i o kim myśleli, że jest fajnym człowiekiem, że to jest głos samego Boga. Ale popatrzcie, że to słowo o powołaniu pokazuje nam jeszcze jedną bardzo ważny aspekt, o którym my bardzo często zapominamy. Czasem się zastanawiamy i mówimy, gdzie ja, człowiek, w dobie XXI wieku powinienem szukać mojego powołania i wiedzieć, czego ja w życiu chcę. Dzisiejsza Ewangelia mówi wprost. To ja muszę znaleźć swoje powołanie przede wszystkim w mojej codzienności. Kiedy zacznę się zastanawiać i patrzeć, do czego Pan Bóg mnie powołał, co jest moimi dobrymi i słabymi cechami, poprzez co ja mogę lepiej temu Panu Bogu służyć. I popatrzcie, że każde przesłanie powołania ma ten aspekt miłosierdzia. To Pan Bóg przychodzi, dotyka i podnosi każdego z nas.
Kiedy my sobie robimy życzenia, zazwyczaj mówimy dwie rzeczy. Żeby było fajnie, bezproblemowo i żeby moje życie było usłane różami. A popatrzcie, co dzisiaj mówi Ewangelia. Chcesz poznać swoje powołanie? No to zaangażuj się w codzienność. Przyjrzyj się swoim trudnościom, a nawet grzechom, bo przez pryzmat ich Pan Bóg też ci chce coś powiedzieć. Powołanie to nie jest widzimisię, bo mi się wydaje coś. Powołanie to przede wszystkim umiejętność zastanowienia się i zobaczenia, czy mogę lepiej służyć Panu Bogu i drugiemu człowiekowi. A to nie może być oderwane od codzienności. To musi być bardzo mocno w tą codzienność zakorzenione. Dzisiaj, kiedy przychodzimy do kościoła i czytamy to pierwsze czytanie, możemy sobie zobaczyć na jedną kwestię bardzo jasno, że czasem są takie momenty, że ktoś za kogoś musi podjąć decyzję. Ale dzisiaj, skoro my chcemy być ludźmi wolnymi, to przede wszystkim ja powinienem się pytać, do czego ja mogę służyć, czym Ci mogę pomóc, co mogę Tobie ofiarować. Dzisiaj, kiedy patrzymy na siebie, nie czekajmy na to, aż ktoś mi powie, pomóż mi w tym albo w tamtym. Bo bardzo często prosić kogoś to jest dotknąć upokorzenia, a my się tego bardzo mocno wstydzimy. Dzisiaj, kiedy chcesz zobaczyć swoje powołanie, nie bój się wyjść z inicjatywą. Nie bój się zobaczyć, w czym możesz temu drugiemu pomóc, jak możesz mu podać dłoń. I pamiętaj jeszcze jedną kwestię. Tam, gdzie będzie miłosierdzie i dowartościowanie człowieka, tam będzie znak, że to powołanie jest właściwe. A tam, gdzie będzie posmak krzywdy, uprzedmiotowienia, to się nie oszukuj. Tam powołania nie ma. Tam jest tylko manipulacja. Dlatego prośmy Pana Boga o to, abyśmy nie bali się poznawać siebie, abyśmy nie bali się dotykać nawet własnych trudności i grzechu.
Bo na bazie nich wiele Pan Bóg może mi powiedzieć. I nie bójmy się myśleć, bo tam, gdzie jest zdrowy rozsądek, tam będzie Bóg. Amen. A teraz powstańmy i Panu Bogu naszemu przedstawmy nasze pokorne prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby swoim nauczaniem prowadził ludzi do głębszego poznania Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka, aby godnie stał na czele Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich kapłanów, aby z radością głosili Słowo Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich wypoczywających na urlopach, aby nie zapomnieli o relacji z Chrystusem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby każdy dzień stawał się kolejnym krokiem do życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I też przedstawmy Panu Bogu intencję obecnej mszy świętej w 25. rocznicę śmierci Władysława Jagielskiego.
Wysłuchaliśmy teraz kazania. Chciałbym Was poprosić, żebyście jeszcze chwilkę się zastanowili nad tym, co usłyszeliście, żeby te treści zeszły do Waszego serca. I jeżeli uważacie, że to był dobry materiał, udostępnijcie go znajomym na swoim profilu na Facebooku czy w innych miejscach na Instagramie. Dajcie link, żeby osoby mogły wejść też na to kazanie, też go posłuchać, jeżeli tylko uważacie, że było wartościowe. Kciuk w górę, to też promuje film, napiszcie komentarz, jak tylko skończy się transmisja i koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Subskrybujcie go, naciskając dzwoneczek, to wszystko jest tutaj poniżej, można to zrobić. No i za każdym razem prosimy Was też o wsparcie, bo transmisje się odbywają tylko dzięki Waszemu wsparciu. To Wasze wsparcie powoduje, że utrzymujemy etaty, osoby, które się tym zajmują i też możemy rozwijać się sprzętowo. Aby nas wesprzeć za pośrednictwem szybkiego przelewu albo kartą, to macie wszystko w opisie tego materiału. Do zobaczenia niebawem.